Siemano, siemano, witam was serdecznie. Dzisiaj lecimy sobie wapnować pola koło gospodarki. E, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, no to zachęcam, możesz strzelić łapę w górę, jeżeli odcinek będzie ci się podobał. E, generalnie tak, co tutaj się pozmieniało na Staropolskiej, tydzień temu mieliście odcinek tak pod muzyczkę, e, troszeczkę tam było talerzowanie bodajże bawełny. I tak, e, mamy mało pieniążków, bo mamy siedem tysięcy, jak widzicie. A chcę trochę pójść, żeby było trochę więcej kasy i żeby jakoś tu tam szło w lepszą stronę. Em, więc postanowiłem tak, że zasieję wszystkie pola, jak na razie, które są zebrane, na rzepak. E, no bo rzepak, e, no, dosyć dobrą ma cenę. No poczekajcie. Em, zaraz wam wytłumaczę, co ja właśnie robię. Ale jak kto jest sprytny i to już zauważył, to pewnie wie, dlaczego ja to robię. Ale dobra, mniejsza o to. E, I poczekajcie, bo za chwilę jeszcze będę miał do was prośbę. Może ktoś z was będzie miał taką rzecz, ale to za chwilę. Więc tak, e, plan mam taki, że wszędzie już jest zasiany rzepak, tam są te pola zebrane, a jeszcze bodajże dwa pola musimy zwapnować, więc w tym odcinku polecimy sobie te pola zwapnować naszą sześćdziesiątką. A za tydzień będziecie mieć timelapse, gdzie będę sobie kosił te pola. No i zobaczymy, ile tam pieniążków wyjdzie, tam troszeczkę do świni również damy. Więc tak to będzie wyglądać. No odcinek będzie pewnie ten krótki, tamten się będzie troszeczkę dłuższy, chociaż tutaj i tak będzie timelapse, więc się skróci go. Um, co tutaj wam mogę powiedzieć? Właśnie, mam do was dużą prośbę. Um, jeżeli macie coś na postawienie ala takiej stacji benzynowej, czy coś, jakąś beczkę postawić z paliwem, to bardzo bym wam, was prosił, bo na tej mapie, na Staropolskiej, nie ma tutaj w ogóle stacji benzynowej nigdzie. E, a zobaczcie sobie, że bardzo mało paliwa tutaj w sześćdziesiątce, w Zetorze jest tak samo. E, I no powoli muszę resetować te ciągniki, żeby troszeczkę tego paliwa dodać. Jest bieda. Więc dobrze, teraz jest okres żniwny i więcej bizonem się pojeździ. No bo jest masakra z tym, więc jeżeli wiecie skąd pobrać, czy macie coś takiego. Już się skończyło? Co wy gadacie? No to fajnie, jakbyście mi dali znać, bo to jest masakra. Ale co, że serio tak szybko się skończyło? Coś... No dobra, nieźle. E, także no widzicie, kawałek przejadę, już za chwilę mi się paliwo skończy. A poczekajcie, ile mamy dokładnie w Zetorze? No też jakoś tak malutko mamy.
To jest niby trochę więcej. Um, a ja bym go sobie zresetował. Resetuj. Jest tyle samo, szkoda. No nic. No nic, jakoś będę musiał na razie się bawić z tym wapnem. Więc co, widzimy się za chwilę uzupełnię i będziemy sobie dalej wapnować. Dobra, dojechałem na sklep. To w ogóle nic wcześniej zauważyłem, to tylko trzysta kilo mieści ten Akpil. A teraz tak chwilę, moment to rozsiewa. Dodatkowo jeszcze, czy tam rozrzuca. A dodatkowo jeszcze no dosyć szeroko to rozrzuca, więc no... Więc nieźle. Generalnie będę musiał robić tak, że... Mm, generalnie będę musiał się trochę tak bawić, że do, będę dojeżdżał tu do gospy, będę musiał resetować, bo resety maszyn są właśnie tutaj na tą drugą gospę. E, trochę paliwa wtedy mi doda, wezmę Akpila, jadę na pole, wtedy znowu resetuję, więc jest dużo z tym zabawy. Więc tam to chyba tylko pole zrobimy na odcinku i tyle, bo nie chcę was też tak męczyć, bo jest tym po prostu jakaś masakra. Mm, dobra. Resetuj. No wielka to jest udręka, że na tej mapie tutaj niestety nie ma tej stacji benzynowej, jest totalna masakra z tym, więc będziemy musieli coś z Krzychem dodać. Generalnie dzisiaj mamy środę, dzisiaj u Kyla powinien być jakiś live, z tego co mówił. I możliwe, że już wraca z, normalnie z, tak powiem, z odcinkami z głosem. Oczywiście robię tam jakieś urywki i tak dalej. Jakieś takie prace, sprawdzanie map, tak, wszystko pod muzykę, no bo tam musiał załatwić sprawy prywatne. Że dzisiaj powinien być już live u Kyla, także wyczekujcie. A ja nic, będę się dzisiaj męczył tutaj. I, i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Pewnie tak z pół godzinki mi zajmie to wszystko tutaj. Bawienie się z tym. A teraz zobaczę dokładnie, jak to szybko rozrzuca. O Jezu, jak to szybko ucieka, masakra. Szkoda, że to tylko trzysta mieści. No dobra. O pierdzie, masakra. Dobra. Jeszcze zostało tam to pole, gdzie właśnie tam było talerzowanie. Powiem wam szczerze, że nie wiedziałem, że tam jest pole jakiekolwiek. Serio, a tam, jakby ktoś nie oglądał odcinka e, sprzed dwóch tygodni, tutaj była łąka, ale no łąka zbytnio nam nie jest potrzebna, tam mamy drugą, jeszcze tutaj sobie to zaorałem i tutaj już mamy no dosyć duże pole, a cena na rzepak rośnie, przynajmniej rosła. No, serio stoi, ona kiedyś rosła. No teraz jest słaba. A jak będziemy przyspieszać czas, no to możliwe, że wtedy będzie większa. Dobra, i teraz znowu resetujemy.
Pyk, pyk, akpil, lej. Mamy troszkę paliwa i znowu jadymy na sklep. Taka to jest zabawa, więc ja was nie będę tutaj męczył. Ja się jeszcze trochę tym pobawię. Więc co, dzięki serdecznie za oglądanie. Łapa, sub. Kolejny odcinek będzie lepszy. Zapraszam za tydzień. Nara.